Witajcie, z tej strony Artosz i...
Sznapciuk!
A to jest ostatni odcinek z trzeciego sezonu. Niestety troszeczkę były przerwy w tym, bo szczerze czasami nie mieliśmy ochoty.
Tak za duże.
A teraz...
No i też możliwości.
No tak, to często zmieniały się te możliwości, bo na przykład ja miałem wycięte z życia takiego płynnego internetu to z 2 miesiące, na pewno. A tak idąc dalej to... Co ja miałem powiedzieć? A no tak, ja teraz jestem na praktykach, więc jak się przyzwyczaję się do tego trybu życia, no to powinienem jakoś zacząć coś nagrywać. Bo jednak idę na praktyki na 9:00 przeważnie, wracam o 2:00, jest spoko.
Się ustabilizuje ogólnie. No i niestety normalnie szkoła.
Ale jakoś sobie poradzimy.
Tak.
A tak, co więcej, do zobaczenia w meczu.
Wiem, że było z Torwaldy te Ghostbusters.
I zaczęliśmy.
Tak, lecimy.
I załapaliście się na końcówkę mówieniu o dawnych trybach PvE.
Convention.
Fajnych trybach.
Tak.
Okej, Fernando od lewa.
Przegadaliśmy.
I Sky.
Aha.
Ale nasza drużynka i widzi to i atakuje ich mocno.
Dobra.
Okej, ładnie tutaj wygląda.
Dziadek nie żyje. Barry zaraz też. Prawdopodobnie.
I cyk, heal. Ja tutaj troszeczkę postoję, wyhealuję się tutaj na punkcie, jak się nie obrazisz.
No nie żyje Barry. Ja
Okej, teraz idę po Turę.
też
Tajrę.
Mhm.
Chciałem jakoś ładnie przekręcić imię, a wyszło niezręcznie. A nagrywa się?
Nie wyszło.
Nagrywa się. No i to nie zawsze wychodzi.
To dobrze, że nagrywa.
Czasami po prostu nie dojdzie. Hihi.
Fernando idzie.
Okej.
Przyjęte. Jedziemy sobie.
Oni mnie widzą, widzieli, to znaczy. Bo miałem znak łowcy. I cyk, Fernando, leć do teamu mojego. Opa, tarcza. Auć. To tak mnie o, tutaj jest Genos. Nie ma Genosa. Okej, ja tutaj idę w tą lukę.
Mhm. Zostali wypchnięci.
Może trochę ich tak dobiję. Okej, nie ogarnąłem, gdzie Barry w ogóle wyleciał. <laughs> O, słyszałem Sky.
Oj, Sky jest tu.
Już nie ma. Okej. I teraz jak widzimy, to pychamy im ostro.
O, widzę tutaj Tairę. Ale nie na długo. Heal. I tarcza. I w plecy. Nie udało się.
A, prawie go zabiłem. Ale za kamieniem.
Rozumiem. A, nasz Wiktor, tak? Tak. Heal? Gdzie on jest?
No, no. Nie mam tylko.
A, to...
Nie żyje.
A, Taira ma Mastera. I chyba oni mają tego Genosa bota. Dlatego nam tak dobrze idzie.
No chyba. Nie ma. No nie. No tak.
No niestety. Niezbyt dużo satysfakcji będzie w wygraniu takiego meczu na koniec sezonu. Niestety. <laughs> Tym razem bym proponował od prawicy polecieć. Okej, Taira jest.
I idę na centrum.
Prawica. Lewica. Po lewo jest Fernando. I Sky.
Au, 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 dobra.
O, okej, zultował typek. Kogo by tutaj... Gdzie jest Taira?
Zmusiłem go do ultowania. To było pierwsze silne.
Spadaj, Taira. No dobra, Tairy nie ma.
I go nie ma.
Nie ma ich głównego damage'a. I lecimy. Gdzieś tutaj ktoś się chowa?
Dobra, ja tu przyjmuję.
To tak nie bardzo. O, chowa się. No dawaj, Sky. Pokaż, jaka mocna to jesteś.
Genos.
Okej, teraz Taira ultuje.
Au. Wbili się. Ty przejmą to.
O kurde. Nieźle by się wbili, jak widzę. Chyba Genos wrócił.
Chyba Genos wróci.
Tak, wrócił. Nareszcie godni przeciwnicy się zrobili.
Wróci Genos. Będzie ciężej. Będzie ciężej.
No dobra, już tak nie można lekkomyślnie grać, no to trzeba troszeczkę spiąć się. Okej, nie ma Sky. Taira nieźle tutaj mi dała popalić. I widzę tutaj Fernando i Tairę. Nie lubię takiego komba. A tutaj Barek sobie jedzie.
Tak nie może być.
W głowę dla krasnoluda.
Pogoniłem Genosa.
Okej. Ja przeładuję i lecę dalej.
Genos wrócił. Daję ścianę.
Okej, Genos poleciał za ścianę i Barika nie ma.
No dobra, dobra.
Dajera nie ma konia. Trochę na piechotę będzie musiała podleść.
Nie ma Sky. The Sky has fallen.
Okej. I jak tutaj widzę, Tajra coś tutaj skacze. Jak człowiek małpa. Największy zbrodniarz wojenny. A jeżeli ktoś...
Tym razem ty przyciągnąłeś starego mama.
<laughs> A jeżeli ktoś kojarzy, o co chodzi, no to brawo. Z człowiekiem małpą.
Jesteś stary.
Oj, niekoniecznie stary, ale może lubi retro memy.
Tyra idzie.
Okej, rozumiem.
Z Fernandem.
Okej, Tajry już nie ma. Ale słyszę złotą Sky.
Sky.
Już nie ma. Hop, Fernando to noży mojej drużyny.
Nie ma Genosa.
Sio. Okej, co my tutaj mamy? Liseła i Fernando. Oni tutaj za tymi kamulcami się nieźle kampią. To znaczy... No.
No ale kampieniem im za dużo nie da. Kampieniem nie wygrają.
No cóż, może i racja. Okej. I patataj. Ostatni raz na rankecie w tym sezonie. I czy uda nam się wygrać?
Aha. O, widać było.
Otóż jest pytanie. No dobra, od prawa oni lecą. O!
Surprise, motherfucker! O Boże, o Boże, o Boże.
Genos i Sky. Okej, dobiłeś? Ładnie, ładnie.
Ja się wycofuję, ja się wycofuję.
Trochę ci heala dałem. O kurde, oni nam trochę chyba tyły wystraszyli.
No, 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 no.
I Mani to jest nasza, tak?
No dobra.
Nasza, nasza. Okej.
Tak i ma nasza. Zultował, ale postawiłem.
Kurde, nie trafiłem. Z ulta.
Dobra, teraz nie żyje. Au, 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 au.
Okej, dobiłem.
Czemu ja żyję? Czemu? Dobra, już nie żyję.
Biegnę na punkt. Biegnę. Ile mi sił w nóżkach.
Biegnij, przejmuj.
No dobra, Liseł jest na punkcie, no to idę im zwalić ich z nóg. Hehe.
No dobra.
Widzę, że nie tylko ja ich tutaj będę zwalał.
Tak.
Okej, oni coś szykują. Sky nie ma konia. Jest na mnie chyba ostro wkurzona. Jeszcze Tyra jest. I mnie zabiły, niestety. Sky na low HP-ku. Tyra idzie od prawa.
Fernando, Fernando punkt, Fernando punkt.
Jest!
Nie zdążył.
Zwycięstwo. A więc podsumowanie tego sezonu pewnie kiedyś będzie. Nie wiem, za jeden dzień, za 2 dni. <laughs> Kiedy?
No.
No dobra, oczywiście ostatni honorek za umiejętności dla Sznapciuka i dla reszty teamu.
O kurna, wyszło. Dobra, mniejsza.
A więc dziękuję za oglądanie tej serii, z tego sezonu i do zobaczenia w kolejnym sezonie. Do zobaczenia i cześć!
Nara.